Dlaczego?
Bo to strata czasu, tak.
<laughs> Ale z ciebie optymista.
Nie wydaje.
Czekaj, otworzę bramę.
Kanister. No to jazda. Świetnie. Faktycznie, muszę swajczyć resztę gniazd. Chyba będę musiał tu wrócić i dokończyć wypalanie strefy lęgowej później.
Ktoś potrzebuje pomocy. Kolejne trofeum. Uff, dobra. Hej, hej! Będzie dobrze. Chcesz tutaj umrzeć? Słuchaj, jest taki obóz. Gdzie? Gdzie? Pójdę tam, pójdę. Peaceful Lake. Mark Copeland. Tam jest bezpiecznie. Strasznie ci dziękuję. Myślałem, że się tam przekręcę. Tak. Powiedz, że to był deacon St. John. Znają mnie. Nie wychylaj się i uciekaj. Nada się.
Pokażę ci ścieżkę. Musimy go ukorzyć. Tak trzymać!
Coś widziałam.
Cholera, mało nabojów. Dobranoc.
Ktoś jest przy bramie.
Przyda się. Więcej nabojów.
Mamy tu kogoś przy bramie. Otwórz bramę. Nie miałeś co robić, nie?
Gdzie Tucker? Alkaj.
Na wykopaliskach.
Okej, no
To tam.
jak ktoś ruszy motocykl albo cokolwiek na nim, to tobie połamie palce.
Dobra, stary. Jezu.
Mówię ci. Gdzie nie spojrzysz, tam jedno wielkie pole lawy. Dobre kilka metrów litej skały. Trzeba by ciężkiego sprzętu.
Cholera jasna, nie musisz mnie pouczać. Kumam.
Wątpię. Ale ludzie są głodni. Nawet gdyby mieli siłę, zrobienie tego kilofami zabrałoby im miesiące.
Chuj mnie to obchodzi!
Wszyscy jesteśmy głodni. Ale tę robotę trzeba odwalić, nawet jeśli zajmie to cały rok. I tak nie mamy niczego lepszego do roboty.
Czekaj. Nie skończyłem.
To się streszczaj, dobra, Al, mam co robić.
Wieczyści. Dziś rano. Jeden z moich ludzi widział grupę przechodzącą przez przełęcz.
Nikt ich nie zatrzymał?
Co ty kur... Dobrze wiesz, że brakuje nam ludzi.
Czy szli na północ? Al, czy oni idą do nas? Tak czy nie?
Nie. Ja nie wiem. Może jego spytaj.
Co wy tam kurwa kombinujecie, ha?
Al!
Co się tutaj dzieje, ha?
Cholera, Alkai. On nie musi nic wiedzieć. To twoje, kurwa, zadanie.
Nie mogę być w dwóch miejscach na raz. Chcesz, żebym tutaj nadzorował? Czy mam ścigać wieczystych? Po całym syfie.
Zobacz, ile zostało amunicji w magazynie. Wheeler popilnuje wykopalisk.
A ty co się gapisz?
Nie wiem, czekam, aż się kurwa ogarniecie.
Dość! Wytropiłeś Leona? Dobrze, że przynajmniej ty wiesz, jak ogarnąć sprawę. Chodź ze mną. Kiedy ostatnio kogoś znalazłeś i tu sprowadziłeś?
Nie chciałabyś, żebym ci sprowadził ludzi, którzy mieszkają w syfie.
Zmarły kolejne dwie osoby.
To nie moja sprawa.
Ale naszego żarcia to byś chciał, czyli twoja sprawa.
Mówiłem już, możemy dla ciebie kursować, ale nie dołączymy do was.
Przypomnij mi, bo pamięć już nie ta. Dlaczego?
Bo to strata czasu, tak.
<laughs> Ale z ciebie optymista. Gdzie Boozer?
Wspominał coś, że chciałby pojechać do obozu Copelanda, wymienić się za ryby.
Mam nadzieję, że się z nim nie dogadaliście. Macie obóz niedaleko?
Nieważne, gdzie mamy obóz. Słuchaj, nie jestem niańką Boozera. Chodzi tam, gdzie mu się podoba. <coughs> Jezu, to gówno płonie cały czas?
Mamy tu mnóstwo ciał świrusów, bo tacy jak ty robią, co do nich należy, więc tak, płonie cały czas.
Podlejcie trochę benzyną. Szybciej się pali, mniej dymi.
Myślisz, że z kranu nam płynie? Jak jej zabraknie, to co będziesz lał do tej swojej maszyny? Szczyny i pot? A co się tutaj dzieje do cholery?
Coś się nie zgadza. Zniknęło trochę jedzenia i amunicji.
Jezu, kto był w nocy na warcie?
Wheeler.
Dziś ma być dwa razy dłużej. Zaczyna mnie to wkurwiać.
Zrobi się.
Problemy w raju?
Jak już mówiłam, obóz jest jak więzienie. Banda cholernych leni, kłamców, złodziei, gwałcicieli, morderców. A wiesz dlaczego?
Nie mam pojęcia.
Bo tacy właśnie jesteśmy. To świrusowo. Przeżyli tylko ci, którzy są bardziej popierdoleni niż świrusy. A cała reszta ma nadzieję, że ich nakarmię i obronię, żeby mogli sobie w ciepełku siedzieć na dupie i oglądać transmisję z końca świata. Ty, rusz dupę i wracaj do roboty, albo zawołam Cyrusa. Leniwe skurwysyny. W wolnym czasie mogą się opierdalać ile chcą. Za dnia mają pracować. Obozem zarządza się tak samo jak więzieniem.
Kiedyś chyba o tym mówiłaś, że pracowałaś jako naczelniczka czy coś takiego?
A gdzie tam naczelniczka? Byłam strażniczką w zakładzie dla kobiet. Wyglądasz mi na gościa, co spędził trochę czasu w pierdlu. Siedziałeś kiedyś w więzieniu stanowym Klamath obok Chemould?
Różne rzeczy robiłem, ale w pierdlu akurat nie wylądowałem.
Mam dla ciebie robotę. Larsen był wczoraj na objeździe. Mówił, że w Marion Forks kogoś widział. Chyba młodą kobietę. Ale zobaczył ją tylko przelotnie. Zatrzymał się, ale nie mógł jej już znaleźć.
Na pewno?
On to robi tak długo jak ty. Potrafi odróżnić człowieka od świrusa. Ale ty masz do tego dryg. Pojedź tam, zanim świrusy ją dopadną.
Zobaczę, co da się zrobić, ale najpierw chcę dostać kredyty, wiesz, za Leona.
Sprowadź mi tu więcej żywych ludzi, ja dam ci wszystkie kredyty tego świata. Muszę znaleźć Wheelera. Ktoś tu spędzi noc w szopie.
Tak?
Co do diabła? Wracaj do roboty.
No już, wracaj do roboty.
Hej, rozejrzyj się.
Alkaj.
Czego, włóczęgo?
O co ci chodzi?
Bo jeden z moich uciekł od wieczystych przy żelaznym stoku. Torturowali go, jak wszystkich. Ale tym razem spytali gościa, czy zna może dwóch motocyklistów. Pytali, czy ktoś ich widział lub słyszał.
Sporo tu motocykli. Co to ma wspólnego ze mną?
Mówili o mongrelsach. Ilu włóczęgów jeździ w swoich barwach? Jakby to miało znaczenie. Ale w sumie zapłacą za ciebie. Jak to jest być po drugiej stronie?
Al, pokaż po prostu, co masz, bo nie chcę tracić czasu na twoje pierdolenie.
Jak sobie chcesz. Przyda ci się taka broń. W razie czego wiesz, gdzie mnie szukać.
Chcesz czegoś?
A teraz muszę tylko rozkminić, komu to oddać. Nie ruszymy na północ, póki nie naprawię maszyny, a więc Copeland. A, nie wygląda najgorzej.
Hej, czego potrzebujesz?
Hej, jak tam leci?
Kończy się waha, co? Coraz trudniej to dostać.
Chcesz jeść? Do roboty.
Na razie.
Ja nic nie zrobiłem. Już dość!
Na razie.
Idę się przejść. Zaraz wracam.
Hej, tylko nie daj się im złapać.
Jak leci?
Jak leci?
Hej, nie widziałem ostatnio Boozera.
Masz całkiem sporo.
Wiesz, gdzie jest?
Kręci się gdzieś. Ostatnio chyba trochę więcej pracuje dla Copeland'a.
<laughs> To powiedz mu, żeby ruszył dupsko i trochę dla mnie popracował, okej?
Dobra, przekażę mu.
Jedno? Serio? Okej. To do zobaczenia. No. Och, śmierdzi gównem.
Pomóc ci?
Hej, co tam słychać?
Gdzie lecicie?
Co?
Gdzie lecicie?
Obóz uchodźców na północ od Three Finger Jack.
Boozer nie poradzi sobie teraz beze mnie. Oddasz mi go.
To wsiadasz?
Nie.